Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony oraz Poiasdem. Witamy w naszej bazie Space Engineers.
Siema.
Taki mała, mała zajawka przed materiałami, które niebawem będą trafiać na mój kanał. Właśnie tworzymy sobie bazę. Już jakiś czas temu ją zaczęliśmy robić, ale nie było czasu pograć. I tutaj właśnie Wam pokazuję, jak to fajnie wszystko wygląda. Tutaj mamy jeszcze zejście, trochę niewidoczne, tu jest naprawdę winda. Mamy wejście do reaktora oraz baterie zapasowe. Tu mamy dodatkowe wyjście z wieżyczką obronną. I tu na dole znajdzie się hangar na pojazdy nasze. Właśnie tu mamy jeden pojazd podczepiony na zewnątrz stacji. No i to by było chyba tyle. Lecimy na front. Jak widać, piękny mamy <laughs> krajobraz, <laughs> jeśli tak można to nazwać. Pojazd tutaj widzę coś naprawia.
Psuję.
Albo i psuje. Dobra, więc dzięki za uwagę i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Cześć!
Cześć.